Panie profesorze, Ursula von der Leyen na swoim koncie twitterowym wczoraj umieściła spot, który był tam przez parę godzin, zniknął, z którego wynikało, że obóz koncentracyjny niemiecki, nazistowski obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau znajduje się w Polsce, czy znajdował się w Polsce. Nagranie zniknęło z konta instagramowego przewodniczącej Komisji Europejskiej. Jaki jest pański komentarz?
No, to nie jest pierwsza rzecz. Ja przypomnę, jak była rocznica powstania w getcie, to pani przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola wygłosiła przemówienie, w którym ani razu nie padło słowo Niemcy czy niemiecki. Kiedy jej zwróciłem uwagę, ona z takim oburzeniem odpowiedziała, no dobrze, ale przecież mówiłam o nazistach, co pan chce. Jeśli chodzi teraz o tę ostatnia rzecz, to pamiętajmy, to znowu to jest szersza sprawa. Niemcy to jest kraj, który rządzi Unią Europejską, który uchodzi za taką, prawda, potęgę pioniera, przewodnika. Więc dla wielu ludzi, którzy są sformatowani w tej rzeczywistości, jest bardzo trudne, żeby to słowo Niemcy czy niemiecki łączyć z ludobójstwem. Dlatego uciekają się do tego właśnie, do tego nazizmu. To się stało w tej chwili no, niezwykle, niezwykle wkorzenione. Prawda? To jest taki odruch niemal bezwarunkowy, to co się dzieje. Że to słowo niemiecki ma mieć wyłącznie dobre skojarzenia. Wobec tego no, każdy będzie się tam krygował, prawda, kręcił, jąkał, żeby tylko nie użyć słowa niemiecki w odniesieniu do Auschwitz, czy do ludobójstwa, czy do II wojny światowej. Więc no, to jest oczywiście również efekt dość skutecznej polityki niemieckiej, takiej propagandowo-historycznej.
Ale jak to rozumieć? Z jakiego powodu to zostało wrzucone do sieci? Z jakiego powodu zniknęło? Bo jednak zostało usunięte. Mamy 30 sekund.
No, dlaczego zniknęło? Nie, można się domyślać, może ktoś jednak zwrócił uwagę. Pani Roberta Metsola w rozmowie prywatnej później przyznała mi rację. Powiedziała, ma pan rację, powinnam była użyć słowa Niemcy. Może pani Ursula von der Leyen też miała taką refleksję, nie wiem. Zapytam przy okazji, jeżeli będę miał okazję.